Cześć, witajcie wszyscy. Nie, nie nagrywałem przez jakiś czas, bo mnie choróbsko dopadło. A dzisiaj nagramy, zagramy sobie, nagramy Zaginięcie Ethana Cartera. Podobno gra jest wyśmienita, ludzie chwalą za pomysł ogólnie, więc zobaczymy, z czym to się je. Na dole, na dole jest, zaczynam reflinkować, więc na dole jest pierwszy reflink taki. Gdybyście coś tam na G dwa A kiedyś kupowali, to kliknijcie sobie w link mój i będzie, będzie nam łatwiej wszystko robić. Rozpocznij grę. No dobra, są kropki i co dalej? To już? Hmm, interesujące.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
To już mogę chodzić. No. No i co to miejsce próbowało przed tobą ukryć? Nie wiem. Ogólnie to jest przygodówka pierwszoosobowa. Tutaj rozwiązujemy zagadki morderstw. Wow. No i byś mi łeb urwał, no. Mamy jakieś super moce. Co jeszcze musimy odkryć? Coś się rusza. Dobrze, że to nie jest horror, bo bym już srał w gacie. To przygodówka na myślenie. Oho. Nasze super ninja moce mówią, że jeszcze czegoś brakuje. Ten <clears throat> główny bohater, ten Paul Prospero, czy jak go tam zwą, ma jakieś super nadzwyczajne moce. Potrafi, nie jak to powiedzieć, za światy chodzić. Co mnie stroszysz?
Czego ci jeszcze brakuje? Ogólnie gra jest świeża, podobno ma masę bugów i tekstury potrafią strasznie ściąć ją, ale graficznie, powiem wam, wygląda przepięknie. Z tego co wiem, najpierw było tu pułapki, by wszystkie znaleźć. Bo mam jeszcze jednej brakuje. Tam coś jest. No, to jest niewidzialna ściana. Gra ma strasznie otwarty teren podobno. Nie, no, nie tak jak w Skyrimie, ale jak na to, na takie typu gry, to to jest szacun podobno. Tu gdzieś się idzie. Dobra, podobno trzeba się ścieżek trzymać. O, tekstury, nieładnie się tak wczytywać. Łoluju. No głowę byś mi odciął, no. Już mam wszystko? Nie mam jeszcze jednej pułapki. Ja czasnę tego, kto te pułapki wymyślił. Mogę skakać, nie? Kuca, kucać mogę, dobra. Ja przetestuję tą grę z wami na YouTubie. Prywatnie gram w co innego, a też nie mam czasu zbytnio grać. Masakra się doczytują. Jest taki nagły spadek do trzydziestu, powiem wam. Potem nagle to wstaje wszystko. Są te tory. Pułapka, pułapka. Znaczy już żadnej pułapki nie będzie. No przecie ja za... A jedna. Czy w tej grze się nie da zginąć? Dobra. O, mam Wiksa. Nie, znaczy się naśpiałem się czegoś. Ło, ile tu kości! Hu, hu. Są kości? To są kości. Czy to i? Co tu jest? Spaces tekst.
Aha, no, z okna.
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
To miłe. Dziękuję. Ale idź już, przeczytam później.
Zapis sceny. Podobno gra ma zbugowane save'y też. To przeczytałem. A tego nie przeczytałem. Pożar domu, śmierć kobiety. Vandergriffa, wybuch pożar. <gasps> Wybuch pożar! Piromanii. Jak można zasnąć z zapalonym papierosem w dłoni? No proszę was. Po burzliwej rozpaczy brak odpowiedzi do spadkobierców Vandergriftów. Jak brak? tysiąc dziewięćset... Który to jest rok? Zacznijmy od tego. Zaraz zobaczymy na tej gazecie, może będzie pisać.
Tysiącowych zarządców. Który to jest rok? Tysiąc dziewięćset nie wiadomo który. Sam nie wiem, który jest. Nie przygotowałem się do materiału, nie? Za co teraz? Jestem gdzieś na odludziu. A nie, bo tu ten. Ja tędy nie zejdę, ale się fajnie przycięło. To mnie chciało zabić. Co to za odgłosy? To była ścieżka. Idziemy ścieżką. No, znów się przeczytało. Nie no, ładnie to wygląda, powiem. Ona jest z tymi ścinkami do wczytania się. No, ładnie wygląda. No, ja nie jestem rzetelnym człowiekiem, więc powiem po prostu, że ładnie. Co tu jest? Tu byliśmy chyba, nie? Tu ja ognisko? Tu ja ognisko, tu ten dziadek płakał. Już dziesięć minut nagrywamy. Idziemy przez most, oby się nie zawalił. Tu chyba w remoncie.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Że co ja proszę? Czy tu będziemy jakimiś duchami walczyć? Chyba tak, no nie wiem, nie znam się, nie czytałem w ogóle. Podobno to dobra gra, to kupiłem. Na G dwa, a reflink w opisie. Ale się tu coś wczytuje, ja do następnego to podkręcę chyba troszkę. Bo wyłączam parę procesów. No płynnie to chodzi, tylko jest, mówię wam, dwie H na chwilę. O i O. Bo się coś wczy-, doczytuje. Zbadaj. Krew. Zwierzęca ludzka. Wypadek, morderstwo. Wał korbowy. Świeże rysy, niedawno używany.
Ale to ja mam, żeby się połączyły tak. O, znów jest ten. Gdzie to leży? Na kamieniu. Tam jest woda. Na kamieniu przy wodzie. Musi być jakaś... Spoko, spoko, zaraz weźmiemy. Czy muszę i tędy? No, że ja w tej grze mam tak dobre ściany, że nie mogę nigdzie spaść. Popsute zbadaj. Cięte węzły, przycięte węzły. Związany, związany. To są te podobno przemyślenia z tego, co czytałem. Lina. No tak. No. Trudno się nie zgodzić, że to lina. No. Dobry detektyw. Krew. Nóżki odło. Reszta z... nóżki odrąbało. Nie kanibale były z The Foresta. Właśnie do The Foresta też wrócimy, ale to w innym czasie. Odcięte nogi. O, geniusz po prostu, geniusz. Idziemy za krwią. Reszta zwłok. Krew, krew z, krew z nóg, krew. Pęknięta czaszka. Utrata krwi, uraz głowy. A, bo tu muszę wszystkie elementy na miejsce, dobra. Ja muszę zejść, to będzie tam gdzieś. A, tu trzeba... Dobrze, kolejny fakt tej gry, trzeba wszystko na miejsce ułożyć. Z tego wynika, żeby było wszystko ładnie. Chwila, to będzie gdzieś tu, nie? O. Zabierz. Zabieram to ze sobą i idę. Do widzenia. Mówię, dobrze, że to nie jest horror, byśmy tu srali wszyscy. W gacie. Biegnij. Jesteś setki spraw rozwiązałeś, czy masz kondycję. Spoko, a ja jeszcze sobie sprawdzę, co tu jest dalej. Zbadaj, benzyna, ropa. Porzucony bezmyślnie, celowo, w pośpiechu. Karnister. Zbadaj. Sucha trawa. Brak słońca. Obszar prostokąta. Drezyna z mostu. A to tą drezynę muszę tu podprowadzić? Okej. No to wiem, gdzie jest. Zaraz po to pójdę. Chwila.
Tu jeszcze znaleźć mogę. Zbadaj. Kamień. Wgłębienie, świeża ziemia. Gdzie jest kamień? Koło tego pnia. Przy torach. Dobra. To wiemy, gdzie to jest. Jak szliśmy, był taki fajny ten kamyczek. O, kamień. A zbierz tego. Dobrze ci to on zrobi. Zjedz tego kamienia i będzie dobrze. Kamień, napraw. Naprawiłem kamień. Jestem inżynierem po prostu teraz. Xazax, I am engineer, zaufaj mi. Pamiętajcie, reflink w opisie. Gra kupiona na G dwa A, najlepsza cena była. Powiem wam w wersji cyfrowej, więc yy, musiałem kupić po prostu, bo to było dobra. Zobaczymy. Krótka, ale dobra gra. Dobra. Zakręć kom, korbą. To ja mam tak... Tak... Spamować? Dobra. Ja jestem już... Mogę do pociągów licencję robić. I co? Do tyłu. Znów muszę zakręcić. Zrąbałem. Zakręć korbką, zakręć raz. Tra la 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 la. Dobra. Lecimy. Nie naciskać guzika, bo się popsuje. Panie Staszku, cofamy. Dobra, jestem kolejarzem. Jestem już youtuberem, kolejorzem. Skończę szkołę teleinformatykiem. I do czytywania tekstur ubierz szlej ze szprocha. Adrenzyna ma stać. Paulu. Do przodu jeszcze, dobra. Boże, ty wchodzisz... Gdy te tu widział karnister, to się zatrzyma. Oho, dobra. Idziemy se dotknąć trupa. Ło, ho, ho, grzybki halucynki.
Co to jest? Światełka. O kurde, światełka. Światełka coś będą mi przedstawiały. Tak, bo tu będzie to chronologicznie. Coś wydarzenia, ta? To co? Się tam... Dobra, tu już mu nogi odcięło. Tu, tu dziadek jeszcze dobił. Jest dziadek? Tak, na dziadka wyglądasz. Tu Ethan leżał. Tak, to ten mały to jest Ethan chyba, na to wygląda. Ten co? Jeszcze nogi ma. Coś jeszcze? Tam jest jeszcze jakiś wiks. Dziadek wziął kamienia. W początku bym dał, że Ethan był przywiązany. Później oni rozmawiali. Dziadek się wnerwił, wziął kamienia. Przyłożył mu tu. Po czym tu już mu nóżki odrąbało. I go dobił. Zobaczmy.
Travis, posłuchaj! Możemy go zniszczyć, wiem jak!
Nie da się, Ethan. Nie można zniszczyć czasu.
No to ja Ethan, mówiłem wam.
A tym właśnie jest. Wiecznością.
Travis, gadaj, gdzie jest Ethan.
Czyli to nie był. Jakby najpierw dziadek wziął kamienia, poszedł z nim porozmawiać, łupnął go. Może tak? Wcześniej. Tak.
Coś jest z tą grą, z optymalizacją.
Travis, pos...
No, dziadek bierze kamienia.
Gale, skarbie. Nie ma innego wyjścia. Travis, gadaj, gdzie jest Ethan. Już!
Daję uśpionemu to, czego chce. Czego wszyscy chcemy. Słuchaj, staruszku. Czas iść do domu.
Ale mu przyrąbał z kamola. Ho, ho. No, tu i tam się wydostał.
Nie! Nie!
O, dziadek mu zrobił fatality.
Znikaj stąd, do cholery. No już, wynoś się.
I dziadek go dobije.
Zamknij oczy, Travis.
Ło kurde. A on już nie żyje, dziadek, spoko. Się wykrwawił na pewno. O, to, to co, biegniemy za tym, nie? Gdzie będziesz leciał? Ty w pizdu poleciałeś, widzę. Co to mam zejść na dół do ciebie? Okej. Jestem.
Dziadku, stój, nie podchodź!
Ethan, ja też jestem chory. Czuję w sobie uśpionego.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Korwus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
O nie.
Ty, jak zombie. The Walking Dead, kurde. Zapis sceny. Czy co? To się zapisało, rozumiem.
Coś zwróciło rodzinę przeciwko Ethanowi, ale jego dziadek próbował się temu oprzeć. Wiek ułatwia zmagania z tym, co żywi się nienawiścią.
O, gadaj, gadaj.
Nie ze względu na doświadczenie czy mądrość, ale dlatego, że starość to zmęczenie. Jej nienawiść jest mało przydatna.
Rozumiem, że zapis sceny to jest równoznaczny z zapisem stanu gry. Więc tu sobie skończymy. Czyli przeszliśmy pułapki i pierwszą zagadkę z broni rozwikłaliśmy. Zapowiada się to ciekawie, powiem wam.
Dawno żadnej przygodówki, to jest podobno pod przygodówkę podchodzi. Logiczne też jakaś tam gra. Dawno nie grałem w żadną przygodówkę, chyba sobie nawet Syberię zainstaluję, jedynkę, dwójkę. Na trójkę czekam, podobno ma wyjść za rok. Więc to jest zaginięcie Ethana Cartera. Swoją premierę to miało chyba dwudziestego piątego września, w czwartek, czy tam w piątek, dwudziestego szóstego. Nie, zapowiada się ciekawie. Ładnie to wygląda, muszę ogarnąć, czemu czasami są przycinki i się te tekstury tak doczytują. Bo kombinuję coś, czyszczę komputer, tam pewnie z kilo kurzu. Chociaż filtry są. Dobra, to trzymajcie się jeszcze raz wszyscy. To było, było pierwsze spojrzenie na zaginięcie Ethana Cartera. Pierwsza sprawa, pierwsze pułapki. Yy, kurde, na, nanomoce jakieś, kurde, z Power Rangers, inne takie. Yy, Reflink w opisie, kliknijcie, kupcie sobie na G dwa, są dobre ceny. Więc trzymajcie się jeszcze raz, pamiętajcie, link w opisie. Yy, na razie wszystkim miłego tygodnia. I następne będzie chyba The Forest albo B F cztery. Zobaczymy jeszcze. Na razie wszystkim.